Witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Naleśniczek. Ja wiem, moi drodzy, bardzo długo mnie nie było, ale powracam na nowym kanale Świat Naleśniczka i moi drodzy, gramy z bałwankiem, który niszczy mi psychikę ostatnio. Nie oszukujmy, bałwan, ty mi naprawdę niszczysz psychikę, ponieważ on gra tak dobrze, że normalnie uważam, że on jest nawet lepszy od tych niektórych youtuberów, co tylko bedami się zajmują. Patrzcie na to. Ja tu spadam, nie? I patrzcie, i on już go robi, nie? Czekajcie, patrzcie na to. Bałwan już go robi. O, no i porobił typa. Widzicie? Ja już mówię normalnie, arenki z bałwanem to jest jakiś normalnie multi-speed, więc jeżeli jeszcze chcecie z nim zagrać, to wejdźcie na kanał ogólny w zakładkę dyskusja i tam, moi drodzy, napiszcie chciałbym zagrać z bałwanem, gdyż to jest naprawdę giga kozak, bo bałwan to jest normalnie gościu, którego ja znalazłem na wysypisku, on nic nie potrafił, nie? I w sumie ja też tam byłem, więc jakby też zbieraliśmy sobie razem śmieci i w końcu znalazłem taką grę Minecraft, nie? I powiedziałem, a bałwan, dawaj, będziemy coś robili na YouTubie <laughs> związanego właśnie z tą grą. No i robimy, więc bałwan teraz się tak wykoksił w Minecrafta, że no jest mi ciężko. O, co jest? Aha, muszę skoczyć, dobra, ja bardzo długo nie grałem, jak mówiłem, jestem na wakacjach, moi drodzy, i ja na wakacjach nie gram za bardzo, nie? Bo oczywiście jak dużo osób się pytało, to muszę nagrać taki odcinek. Zaczekajcie chwilę, widzowie. Pozbieramy sobie rzeczy. Dobra, już jestem. I teraz tak, dobra, zbrojka chainowa nie będzie. I tak, moi drodzy, oczywiście arenka musi być wygrana, bo jak się ma bałwana w deku, no to nie oszukujmy się, ale arenka będzie wygrana zawsze. Bo to jest taki gościu, że jak nie wygra arenki, to nie można go nazwać bałwanek, nie? W ogóle. I tak, S loże. Dobra, czyli zostaliśmy my kontra bałwan. Cringe type został. Trzeba się rozprawić z cringe type'em. Ja tu mam pewnego aqua, który mnie mocno dosyć strefuje, ale mam nadzieję, że się go zaraz pozbędę. Co jest z tym typem? Chyba nie mamy loża, bałwan. Możesz wojdować, czy nie za bardzo? Bo typ nam się do loża buduje właśnie. Typ nam się właśnie do loża buduje. No. Może być troszkę całkiem nieźle. Trzy osoby tam są? Czekajcie, ja to muszę aż zobaczyć. 1, 2, 3, 4, 5. Dobra, mamy to. Patrzcie, co tam się dzieje! Bałwan ich chce wyjaśnić.
I różowy też tutaj widzę. Co jest? O kurde, łóżko mi zniszczyli. O ja, zleciałem. Widzicie? Ja zlatuję i pomimo to, że zleciałem, to ja wiem, że ten gościu wygra tą arenkę. Bo on się nazywa Bałwanek, nie? Więc no, każdy, kto się nazywa Bałwan, musi wygrać tą arenkę i on siedzi u mnie na TeamSpeaku, więc nie będę mu za bardzo podpowiadał, bo to jest zakazane podpowiadanie, co robią inni gracze na Bedwars. I moi drodzy, zostawcie subika, łapeczkę do góry i zadzwonczkujcie kanał. Szalone odcinki teraz będą się już pojawiały regularnie co tydzień, a Bałwan tutaj skacze sobie po drzewkach i pokazuje, jak to on fajnie potrafi klaczować. I tak, widzę, że tutaj leci, zgarnia emsy, chyba będzie chciał zbrojkę kupić. Chyba tak. I tak, zobaczmy. Zostało jeszcze jeden gość z teamu morskiego i bałwan się właśnie minął z różowym, który poszedł na drugą stronę emeraldów. Czyli najprawdopodobniej różowi tutaj generator ich stoi pusty. A nie, są emeraldy, to po co ci różowi tam lecą? Nie mam pojęcia, ale właśnie w bałwanie jest cała nadzieja, że to on zniszczy łóżko różowych i zapanuje pokój na pięknym świecie Minecraft Bedwars oczywiście. Mam taką nadzieję i tak, leci chyba już do różowych. Nie ma ich w bazie chyba. Są w bazie! Jeju, są w bazie, ale się przestraszyłem. Gdzie ten bałwan zniknął? Aha, ucieka od różowych, dobra. Miał free beda, ale nie będę mu tego już podpowiadał. I tak, tu jest linia, ale sobie ją przeskoczy. I czy tutaj ktoś jest? Chyba raczej nie ma. Chyba raczej nie ma. Wiecie, ja go też mogę bejtować. I został bałwan, jeden niebieski i dwóch różowych, ale różowi mają łóżko i to może być problem ci różowi. Bałwan czeka na jednego emsa, co jest bardzo ciekawe. Moi drodzy, 4 minutki i nie dość, że ja nie mam łóżka, nie dość, że ja zginąłem, to ja wiem, że ten gościu wygra arenkę, bo to jest totalny szefol. To jest normalnie totalny szefol, nie? Dobra, bałwan tutaj leci, przekracza linię niebieską. I tak, co on teraz robi? Chyba leci do bazy różowych rozwalić im łóżko. Zauważcie, że tutaj niebieski na potce jumpa walczy razem z różowymi. I nawet mu to wychodzi. Zaraz chyba niebieski rozwali łóżko różowym, więc to może być naprawdę bardzo ciekawe. Po lewej stronie bałwana spuszcza im TNT! Skacze! Załatwia ich tymi TNT-kami. Niszczy im łóżko! Spycha go! Ale niestety różowi chyba się z niebieskim uporają, ale bałwan został sam na różowych. Wiecie, co to oznacza? Że bałwan ma full wina teraz. On nie może tego przegrać, bo wie, że patrzy na niego, miliony ludzi patrzą na niego, więc leci. Ucieka przed różowymi, prowokuje ich, żeby biegli za nim. Twerkuje do nich. Jednego zabija za pomocą fireballa. Ja już, moi drodzy, nawet nie mówię, że to jest jakieś wow. Twerkuje do drugiego, żeby sprowokować go, ale okazuje się, że drugi biegnie do bazy szarych.
I chyba ma... Nie, nie ma fireballa. Buduje się przed bałwanem, on się go boi, ewidentnie. To jest normalnie takie śmieszne. Nie dość, że bałwan twerkuje i go prowokuje. Jeżeli nie wiecie, co to jest twerkowanie, to jest takie coś i no, nieważne. Nie będę tłumaczył, obejrzyjcie sobie na YouTubie, co to jest twerkowanie w Minecraft. Kupuje jabłuszka, koksy bardzo dobrze. A szary chyba nadal został, przepraszam, różowy biegnie właśnie na mida i chyba czeka nas ostateczne starcie na tym midzie. Bo gdzie jest bałwanek? Szary zakrąża do bałwana, a bałwan ucieka z bazy różowych przez diaksy do bazy białych, moi drodzy. To, co się tutaj dzieje, to jest naprawdę niewyobrażalne. Zobaczmy tylko, gdzie jest ten drugi różowy. On jest na midzie i ewidentnie zbiera emeraldy. Więc okej, weźmy się w niego teraz, wpatrujmy, jak on gra. Czekajcie, bo ja nie mogę w niego kliknąć. Ty, czemu nie mogę w niego kliknąć? Tak się klikało, nie? Tak się klikało, żeby patrzeć, jak on gra. Nie, lewym? Środkowym? Jak się klikało, żeby zobaczyć, jak ten... Nieważne, dobra. Tepnijmy się do bałwana. Bałwan leci. I chyba różowy jest teraz tutaj. A bałwan jest tutaj! Bałwan ma go po prawej stronie. Jeżeli pobiegłby tym mostem i skręcił w prawo, to już by go złapał. Więc bałwan chyba właśnie to robi. Różowy leci do żółtego, ale bałwan się tym nie przejmuje. Leci go złapać, moi drodzy. Ja już wiem, że to będzie full winek, nie? Bo jakby... Bum! Rzuca fireballa. Różowy nie... Różowy to przetrwał, co ciekawe, ale bałwan leci do niego, wali wiadro na samym szczycie. Aj, nie walnął wiadra. Ile ma HP? 5. Nie, to ja mam. Mi się coś lagują ostatnie te HP-ki. I tak, bałwan skacze do niego, dociska różowego i, moi drodzy, win! Moi drodzy, ja wiedziałem, że to będzie winek. Jeżeli się odcineczek spodobał, nie zapomnijcie zostawić subika, łapeczki do góry oraz zadzwoneczkować kanału. Szalone odcinki są naprawdę bardzo często. A ja, moi drodzy, już kończę. Do widzenia, papatki, no i cześć!